Dzień dobry Państwu, siedemnasta seria P G N I G Superligi Kobiet. Jesteśmy w Elblągu, gdzie miejscowy E K S Start podejmuje M K S FunFloor Lublin. Szymon Ratajczak, Viaplay. Witam serdecznie i zapraszam na to pierwsze niedzielne spotkanie w Superlidze Kobiet. Katarzyna Portasińska na prawym skrzydle, Paulina Masna na prawym rozegraniu, Marianna Rebicowa na środku. Dominika Więckowska. Dobry rzut. Nikola Szczepanik po jej prawej ręce, a po lewej Joanna Wołoszyk. Dworniczuk. Dobry, niesygnalizowany rzut. A zatem jeszcze raz przed szansą na kontaktowego gola, ale podanie prosto w ręce Oktawii Płomińskiej. Płomińska sam na sam. Już wznowiła Pietras. Rebicowa do Więckowskiej. Masna wyszła w górę po rękach bramkarki. Dworniczuk. Ładny rzut. Rebicowa, sygnalizacja gry pasywnej. Marianna Rebicowa, Masna. Bardzo ładnie to zrobiła. Nie ma jeszcze sygnalizacji gry pasywnej. Świetny blok i teraz szansa na kontrę. Zagranie do Portasińskiej. Katarzyna Portasińska w sytuacji sam na sam. Aleksandra Chybka broni rzut Rebicowej. Szansa na ósmą bramkę. I ta bramka pada. Adriana Tatar na kole. Ustawiona już między obrończyniami przeciwników. Bardzo dobre odwrócenie do lewego skrzydła. Było tam miejsce. Już wznowiła Knarzewicz, Stapurewicz do prawego skrzydła, ale znakomicie broni Weronika Gawlik. Stratę do M K S-u FunFloru Lublin. To się może udać. Znowu tylko poprzeczka. Weber dzieli się piłką z prawym skrzydłem i jest... Nie! Nie ma bramki. Znakomicie broni. Rebicowa, Magda Więckowska, Masna. Bardzo dobre zagranie do koła. I po trzydziestu minutach. Stapurewicz, Gęga, jeszcze do lewego skrzydła Weber, tylko w słupek. Jeszcze będą chciały rzucić, ale dobrze broni Aleksandra Chybka i to jest koniec pierwszej części spotkania. Sygnalizacja gry pasywnej, sprytny rzut Rebicowej. Stapurewicz teraz bardzo dobrze do prawego skrzydła, ale świetnie broni Weronika Gawlik. Dworniczuk, Stapurewicz, Wołoszyk. Ładny rzut. Już biegła Patrycja Noga, zajmując miejsce między Martą Gęgą a Joanną Wołoszyk. Dominika Więckowska, świetny rzut z drugiej linii. A Gęga jednak też się zmieniła. Iga Dworniczuk na środku rozegrania. Wołoszyk.
I tylko w poprzeczkę, jeszcze poprawka, ależ to ekwilibrystycznie chciała zrobić Nikolina Knarzewicz. Piłka dotarła do Patrycji Nogi, ale nie na tyle, by mogła się obrócić. Magda Więckowska, Rebicowa. Jeszcze raz z kołem, znakomicie Patrycja Noga. Jest ważne dla tych zawodniczek. Więckowska, tym razem już celownik wyregulowany, jeśli chodzi o Magdę Więckowską. Praktyka meczowa to potwierdziła, a tabela jest nieubłagana. Magda Więckowska w formie, Płomińska też, przechwyt, sytuacja sam na sam. I to są już, myślę, decydujące fragmenty tego spotkania. Noga, Stapurewicz. Pod nieobecność Tarczyluk wraca Iga Dworniczuk i widzimy, że też jest ten wariant z ustawieniem się na kole. Gęga, świetny przerzut na prawe skrzydło. Rebicowa. Rebicowa, świetne podanie i znakomicie broni. Więckowska. Piłka dla Elbląga, Gęga przez całe boisko trafia. I to była ostatnia bramka w tym spotkaniu. Patrycja Noga wybrana najlepszą zawodniczką w M K S-ie FunFloorze Lublin. A zatem oczywiście gratulujemy. M K S FunFloor Lublin pokonuje E K S Start Elbląg trzydzieści dwa do dwudziestu.